Pierwsza z tych grup to są różnice ustrojowe. Kościół ma ustrój synodalny, co znaczy, że najwyższą władzę w Kościele stanowi synod złożony z duchownych i świeckich, którzy mają dokładnie takie samo prawo głosu w sprawach dotyczących Kościoła. Drugi punkt tej grupy to jest ekumenizm. Kościół starokatolicki jest otwarty na dialog i współpracę z innymi wyznaniami chrześcijańskimi, w szczególności z tymi, które mają korzenie apostolskie. Różnice dogmatyczne. Kościół starokatolicki, jak i wszystkie kościoły starokatolickie na świecie, nie przyjmują dogmatu o nieomylności papieża i jego powszechnej jurysdykcji. Ale Kościół nie wątpi w to, że Pan Jezus w sposób szczególny wybrał Piotra. To nie ulega wątpliwości. Podobnie Kościół nie przyjmuje dogmatu o niepokalanym poczęciu Najświętszej Maryi Panny oraz wniebowzięciu Najświętszej Maryi Panny, ale nie wątpi w to, że są to powszechnie uznane prawdy wiary katolickiej. Kościół nie przyjmuje filioque i zgodnie ze słowami Pana Jezusa uważa, że Duch Święty pochodzi od Ojca. Kościół w swojej naturze jest też chrystocentryczny, a więc osobę naszego Pana Jezusa Chrystusa zawsze i wszędzie stawiamy na pierwszym miejscu. Różnice dotyczące kultu Bożego i dyscypliny sakramentów. Więc po pierwsze, Komunia Święta w Kościele Starokatolickim zawsze udzielona jest pod dwiema postaciami. To, czego dzisiaj byliśmy uczestnikami, świadkami, spowiedź ogólna i spowiedź w konfesjonale ma formę zwyczajną i zależy od osobistego wyboru. Natomiast zaleca się, aby młodzież do 18 roku życia oraz kandydaci do stanu duchownego korzystali ze spowiedzi świętej w konfesjonale. I tutaj chciałbym powiedzieć coś, o czym być może niewiele osób wie. W Kościele rzymskokatolickim również istnieją dwie formy spowiedzi świętej. Spowiedź powszechna, ogólna, może inaczej, ogólna, której dzisiaj byliśmy świadkami, jak również spowiedź w konfesjonale. Natomiast w Kościele rzymskokatolickim spowiedź w konfesjonale ma formę zwyczajną, a spowiedź ogólna ma formę nadzwyczajną. W kościołach starokatolickich obie te formy spowiedzi mają formę zwyczajną. Następnie Kościół nie otacza szczególną czcią figur, obrazów i relikwii. Szczególną czcią.
W kalendarzu liturgicznym wspomnienia, święta i uroczystości dotyczą świętych, którzy zmarli do roku 1054, czyli przed podziałem chrześcijaństwa na wschodnie i zachodnie, a więc oddajemy cześć świętym, którzy są również świętymi Kościoła prawosławnego. I na koniec różnice dotyczące dyscypliny duchownych. Celibat duchownych jest obowiązkowy. Jest obowiązkowy, natomiast duchowny może uzyskać dyspensę na zawarcie sakramentalnego związku małżeńskiego. Poza tym, na koniec, duchowny może podejmować pracę zawodową.
Musi. W naszym przypadku musi, księże biskup.
Unikam słów typu musi, wolę, że może. Natomiast, moi drodzy, to z racji obecności tutaj osób, które jeszcze nas nie znają, uważałem, że to krótkie zestawienie pozwoli mniej więcej zorientować się. Natomiast wszystkich zainteresowanych zapraszam do rozmowy lub też szukania informacji na naszej stronie internetowej albo na naszym kanale YouTube'owym.